Czołgiem. Z tej strony Master i dziś pokażę wam bitwę obiektem 704, czyli rosyjskim niszczycielem czołgów 9 tieru. Jest to bitwa rozgrywana na mapie Murovanka w trybie standardowym z 10 tierami. No. I tutaj sobie jadę oczywiście do tego magicznego lasku tak zwanego. No kiedyś do niego nie jeździłem, ale od jakiegoś czasu tam jeżdżę. Ta bitwa była grana dosyć dawno temu. Właściwie ja obiekta 268 mam już od dłuższego czasu. Więc tą bitwę gdzieś tam kiedyś nagrałem Bandicamem, jak jeszcze nie miałem action. W każdym bądź razie, wracając do bitwy, no jest tutaj zrobiony dosyć fajny damage, nie najgorszy. No i dobra, <clears throat> tutaj sobie jadę, za krzaczkiem oczywiście. Szukam jakiejś pozycji do strzału, sprawdzam. Tutaj ciekawe, czego będzie widać. O, jest. I bum. Pierwszy strzał, kill od razu. First blood. No i tutaj sobie jadę dalej. Może zaraz pójdzie strzał w Fosza, o ile wyjedzie. Tu jeszcze T34 jest. W ogóle duży wybór w sumie, ale na razie nie ma opcji, żeby strzelić w kogoś. Tu jakiś na czacie gościu się denerwuje. Tak mówiąc delikatnie. Tutaj może się uda trafić. I wszedł tygrys. No i tutaj już na pewno tego damage'u jest trochę więcej niż 500. Jak pokazuje panel damage. Po prawej, no tak sobie powinni sobie poradzić. Teoretycznie powinni sobie po prawej poradzić. Dobrze, ja tutaj czekam. Ich jest w sumie sporo, nas też tutaj jest sporo. No ale teraz wynik bitwy zależy od spota inteligentnego, przynajmniej po tej stronie. A że nie mamy żadnego spotera, ani nikt się właściwie nie rwie do spotowania, to jak na razie jest dosyć nudna ta bitwa w tym momencie. Tam po prawej. Na razie jest wynik 2 do 2 w sumie, więc jeszcze nic nie wiadomo. Jeszcze nic nie wiadomo. Ale się obraca tutaj. I zaraz może będzie przestrzał na Isa 8. Niestety. I czy trafi? Boom! I zszedł oczywiście. Trzeci kill. Chyba już... Tak, trzeci chyba strzał i trzeci kill. No i niestety esetka na razie nie chce.
Ale może później. Tu na razie E75 wyjechał. Zbiera sobie radośnie damage. Okazja, żebym ja w niego też strzelił. I oczywiście za 853, o 103 damage'u więcej niż średnia damage'u na tym pojeździe, niż średni damage. I już dobity przez E5. I jak na razie, no, wygrywamy. Wygrywamy. Co jest miłe. Zdjęliśmy im dwie dziesiątki, oni nam jak na razie jedną. Tutaj przestrzał na ISA 8. Stoi sobie. I czy będzie się chwieje. Tutaj chyba nie do końca trzeźwy gościu był. Ale może zaraz otrzyma hit. Tak jest. Może nie. Na razie tutaj jeździ w jedną, w drugą stronę i nie udało się niestety. Ale tutaj IS trzeci już wyjechał. Zaraz pewnie zbierze seryjkę. Niestety podświetli też kilka tych pojazdów i niestety prawdopodobnie właśnie jeszcze w siebie strzelają, no idioci po prostu. Nikt w niego nie strzela, nie wiadomo dlaczego. Fakt też jest taki, że jak obróciliby się na tego ISA trzeciego, to by dostawali w tył hity od tych, co kampią tam. No ale z drugiej strony ten IS trzeci jechał sobie. Mnie oczywiście nie podświetlili. Co jest dosyć fajne. Ogólnie obiekt jest dosyć fajnym pojazdem. I już 6-7. Było 5 do 2 bodajże i jest 6-7. No takie bitwy to są najlepsze bitwy. Ja kocham po prostu takie bitwy. Kocham taki team. W ciągu krótkiego czasu straciliśmy 4 dziesiątki, bo jedną wcześniej straciliśmy 4 dziesiątki w ciągu krótkiego czasu. No po prostu tutaj esetka za 700, 3000 damage'u, plus to, co jeszcze w tego tygrysa było. Może uda mi się ją dobić. No tam jest coraz gorzej na prawej. Na naszej stronie jest w sumie jeszcze gorzej, bo jest nas tutaj trójka tylko. I T34 wyjechał, ale tu jeszcze Foch na dobicie. I zszedł, czwarty kill. I tutaj T34 jest na full HP, trzeba go zdjąć. O, jest jak pancer. To jest o wiele niebezpieczniejszy. Więc warto jak pancera najpierw strzelić. No 7 do 10. Nie jest zbyt dobrze. Tutaj w dolną płytę próbuję, ale on jest tak dosyć dobrze skontowany, jednak udało się strzelić jeszcze podpalenie i niestety miał gaśnicę. Jakby ktoś go o to prosił. No i dobra, tutaj może będzie strzał kończący i niestety chyba nie uda się. A jednak piąty kill. No i już nie ma jak pancera. Się zastanawiam, co mój team tak naprawdę zrobił. No i tak naprawdę mój team chyba nie zrobił nic. I tutaj jeszcze sobie... Teraz mnie dopiero podświetlili. Warto to zauważyć. Jeszcze ding-dong jakiś. Kolejny w gąsienicę. Jest szansa jeszcze zrobić trochę damage'u.
I boom! Zszedł sobie i z siódmy, szósty kill, co się kwalifikuje na Top Guna. Zostałem ostatnim człowiekiem w bitwie. Tutaj chyba nie ma już większych szans, żeby to wygrać. Zrobiłem chyba wszystko, co się dało. Niestety miałem debili w teamie niesamowitych. I bitwa oczywiście przegrana. Oczywiście ja tutaj jeszcze żyję. Jeszcze może jakiś shoot. A jednak, boom i nie ma. Teraz jeszcze pokażę taki dokładny damage, jaki udało mi się zrobić. No i tutaj jeszcze wyniki. 1300 zarobionego expa na przegranej bitwie. Top Gun 8000 damage'u, 400 poświetlenia, 70 700 zarobionych kredytów. Tutaj oczywiście no prawie 8000 damage'u, top damage, top exp. Jeszcze żeby, jak ktoś chce wiedzieć, czemu przegraliśmy, między innymi to mieliśmy kilku team killerów, tutaj T34 popisał się 400. E4 zrobiła sobie 700 na naszych. Następny gościu, no 200, no ten tutaj trochę słabo, słabiutko, 200 tylko zrobił na naszych. A Fosz, no zaszalał, bo prawie 800, jemu się należą największe brawa. A ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia w następnej bitwie. No i zachęcam do polubienia tego filmu, jeśli wam się podobał, oraz do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia.